No i dobra, już chyba czwarty raz to godą. Musiałem wyciągnąć aku z kamery, bo tak się skubaniec zagrzał w tych temperaturach, że wyłączyło się po prostu, kurde, i nie było, nie było wiadomo, czy nagrywo, nie nagrywo. Masakracja. Mamy trzydzieści jeden stopni. Przy tym ta kamera tu bardziej w słońcu stała. Masakracja, kurde. Ja już wypił dzisiaj tyle wody, ile w życiu jeszcze nie wypiłem. Wody. Jak ja już zaczynam woda pić, to już jest źle. Tam gotowe, pakuję drugi karton. Druga warstwa kartonów. No i dobra, godą już to chyba po raz czwarty czy piąty, czy już straciłem rachuba. Wrzucam nowy wkład, popikane jest. Kamera nie ogarnia przy, taki, przy takich temperaturach już w ogóle nic. Dopasowane mam. Popsikamy troszkę. Turururum. Komunikacja w domu i zagrodzie. Z tymi kumplami się też nie idzie dogadać, kurde. Dzwonią mnie, dzwonią, kurczę, dziesięć razy jedno to, a to samo. Powyłączyłem wszystko i spokój jest. Dobra. To też jeszcze popsikamy u góry. Niech nawilgotnieje. I potem w tym kalfasie mi tam jeszcze zostało ziemi. Do przesitkowania.
I teraz tym tutaj, żeby na ten ryndem mulch nie, nie napierdzielać. Żeby tam nic nie miało prawa rosnąć. Chyba najlepiej będzie, jak to do taczki przysypię, co? Coś mi się tak wydaje. Dobra, jeden kalfas pusty, kurde. To zaś jest sukces dzisiaj. Ja ci powiem, chłopie, chłopie. Fedruja jak Wincenty Pstrowski, kurde. Ten pier. No, patrzę, czy to się nagrywa, bo kurczę, toż to szok, kurde. W tym wszystkim. Coraz gorsze głupoty robią z tymi autami. Powiem wam. Chodziło o zaprogramowanie tego w tym Nissanie tych, tych czujników, żeby kurde ciśnienie w kołach, tak? Ciśnienie napompowane, wszystko dobrze, powietrze. I wchodzi z tym, ten najnowszy model miał, kurde. Z tym miernikiem, żeby to odczytać, żeby to się połączyło razem z tym i potem do tego głównego urządzenia. Co się okazuje, te urządzenia gadają, że nie ma takiego auta.
A to ten najnowszy model i cały czas online jest. Także on jest aktualizowany i wszystko. W ogóle nie ma takiego auta. Manualnie nie wbijesz, bo po numerze klucza i po takich dupsach te urządzenie tego nie umie znaleźć i koniec. Nissan tam został, on tam będzie rzeźbił cudowo, ale a toż to szok. Same takie głupoty, kurde. Wiecie, czy te czujniki tam coś pokazują, czy nie pokazują, ja to tam w nosie. Ale jak to już jest, to niech to kurde działo, nie? Jak wystrzał dostaniesz przy sto czterdzieści takim busem, to i tak ci taki czujnik nie pomoże, kurde. Także to tylko reakcja kierowcy, kurde, i, i dobre, dobre zachowanie się w danym momencie może coś pomóc. Ale też nie zawsze. Na takie rzeczy to nie ma mocnych. W niektórych wypadkach się uda, a nie, w niektórych przypadkach nie. I można leżeć na boku. Tak, to się, <laughs> tak się czasem zdarza. Albo nawet na dachu. No ale busa na dachu postawić to już jest mistrzostwo. To raczej się zostaje na boku. Powiem wam, te sito z tego wentylatora robi robotę, kurde. To jest zawodostwo. Oglądałem takie sitka, kosztują, nie wiem, chyba z trzydzieści euro, kurde. Metalowe, ocynkowane. I takie wielkie dziury, za duże dziury mają te sitka, te oryginalne. Te wszystkie te turkucie przelecą przez to. Kwadratowe takie, nie podoba mi się to.
I za ciężkie są. Te jedne jak, to jest leciutkie jak pierun, a te jedne jak podniosłem, kurczę, w sklepie, ja go no ja pierdzielę. Taki ring metalowy zrobili chyba z szóstki blachy. Chyba im się w głowach źle czuje. To by to miał trzymać w rękach, kurde, takie coś. No dobra, ja bym powiedział, że tej ziemi starczy na razie. Teraz robimy, wyrównam to, walnę ten kompost stamtąd go przesieja, a potem już przyjdzie normalna ziemia i ta ziemia na, na przemian. Tak. Bardzo dobry plan. Jedno sito jeszcze tu do domu. Albo nawet i dwa. Zobaczymy. Jeszcze jedno.
Dobra. Tak. Teraz kompost. Psikamy to jeszcze trochę. Póki jeszcze aku jest i woda. Muszę was zaś wyłączyć, bo zaraz ta kamera padnie zaś. Ja już widzę, że ona już jest na czerwonym. Będę sitkować kompost, jakby kogoś interesowało.